Prawo i Sprawiedliwość wspiera kandydata obywatelskiego pana doktora Karola Nawrockiego. Natomiast jeżeli chodzi o naszą sytuację wewnętrzną, to mogę powiedzieć tak. Cieszę się bardzo z tego, że proces formowania się tej grupy kandydatów na urząd prezydenta Rzeczypospolitej jest w toku i że on biegnie, że jeszcze zanim oficjalnie rozpoczęła się cała procedura związana ze zbliżającymi się wyborami prezydenckimi, którą pan marszałek Hołownia zapowiedział wstępnie, o ile słyszałem, na styczeń, że będzie jej początek, że ci najważniejsi kandydaci już się nam zarysowali i mamy ich. No, Koalicja Obywatelska przedstawiła swojego kandydata, pana Rafała Trzaskowskiego. Prawo i Sprawiedliwość wspiera kandydata obywatelskiego pana doktora Karola Nawrockiego. Konfederacja też przedstawiła swojego kandydata, pana Sławomira Mentzena. Pan marszałek Hołownia też zgłosił już swoją kandydaturę, więc mamy, śmiało można powiedzieć, najprawdopodobniej ten, powiedzmy, grupę najpoważniejszych kandydatów do urzędu prezydenckiego. I ja się bardzo z tego cieszę, bo chciałbym, żeby cały proces i kampanii wyborczej, i cały proces wyborczy odbył się sprawnie. Jeżeli chodzi o kandydaturę pana doktora Karola Nawrockiego, ja powiem tak, to jest z całą pewnością bardzo, bardzo ciekawy kandydat. Mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o podejście do spraw naszych, kwestii historycznych, kwestii państwowych, bliski mojemu sercu. Mogę tak śmiało powiedzieć osobiście od siebie. Cieszę się, że ten kandydat został przedstawiony. Cieszę się, że Prawo i Sprawiedliwość przedstawiło go jako swojego kandydata, jako kandydata, któremu udziela poparcia, bo mamy w ten sposób jasność w wyborze, znaczy w wyścigu prezydenckim, jacy są kandydaci najważniejszych ugrupowań. Mam nadzieję, że Polacy będą mogli spokojnie zapoznać się z tym, co kandydaci im przedstawią, z tymi programami, które kandydaci przedstawią i w odpowiednim momencie, kiedy będzie termin wyborów zostanie odpowiednio ogłoszony przez pana marszałka, wszyscy, bo ja też, będziemy razem mogli podjąć decyzję co do wyboru kandydata.